Siemanko wszystkim, z tej strony Mati, a dzisiaj będzie odcinek poświęcony kilku rzeczom. Pierwsza rzecz to będzie omówienie Vancouver, do tego później przejdziemy do upgrade'u całkowicie konta, ze względu na to, że dużo się pozmieniało. I trzecia to będzie update bardziej tego testu na SH. Będą takie trzy części, mam nadzieję, że każdy z Was zainteresuje. Słuchajcie, pierwsza część, czyli nasz ukochany Vancouver, miasto C4. Za niedługo zaczynamy zapisy na nie. I słuchajcie, ogólnie rzecz biorąc, jedyną rzeczą, która mnie tutaj zaskoczyła w tym momencie, no to mamy tryb ograniczenia, ze względu na to, że mamy ograniczenia na jednostki lądowe. 160 poziom, są to jednostki lądowe i powietrzne, jednostki morskie, okręty, 120 level i maksymalny poziom 8.1. Myślałem, że będzie troszeczkę inaczej to rozłożone, jednak tak jest, trudno. Daje to dużo możliwości i na pierwszy rzut oka myślałem, że to jest tragiczna rzecz. Z drugiej strony stwierdziłem, że to jest bardzo fajne, porobiłem troszeczkę testów, z którymi chciałbym się z wami też podzielić. Słuchajcie, jeżeli chodzi o Vancouver, mamy tutaj też ten tryb ataku zaskoczenia. To już każdy wie mniej więcej, na czym on polega. System pogody, nowe tereny, ale co dla nas najważniejsze, to są te biegłości, które mamy, trzy różne takie tryby. Inżynieria bojowa, taktyka dowódcza i elitarni agenci. Ja chyba najbardziej skupię się albo na inżynierii bojowej, ponieważ to są bardzo fajne wieżyczki, plus szczodra oferta, czyli darmowe szkolenie po prostu rezerwistów bez wydawania funduszy militarnych, co jest nie najgorszym źródłem. Taktyki dowódcze bardziej skupione na AG. Ja nie gram tak dużo AG, zwłaszcza helikopterami innymi, więc po prostu nie będę wykorzystywał tak mocno, więc szkoda mi w to po prostu iść. I elitarni agenci, czyli tak bardziej skupione na base to base, to jest regeneracja bazy. I tutaj jest szybsze po prostu tworzenie tych jednostek, kiedy je stracimy. Wydaje mi się, że to jest bardzo fajna ta technologia, którą bym chciał rozwijać. Na czym się zawiodłem, że tak naprawdę podstawowa biegłość i zaawansowana biegłość wygląda we wszystkich takich samych. Przykładowo tutaj mamy ogień, zwiększanie siły ognia o 10%, zwiększenie punktów życia o 10%. Wchodzimy sobie na inne badania i jest to samo. Jest troszeczkę słabe, myślałem, że te drzewka są bardzo jakby inne, odmienne, są inne, te takie mniejsze skille, większe skille dają, czyli większe skille są inne, ale te mniejsze skille że dają troszeczkę inaczej, ukierunkowują nas troszeczkę w inną stronę. Jednak Lilith poszedł na łatwiznę, dał to samo. Może w przyszłości będzie to zmienione, nie wiem, zobaczymy.
I teraz tak, słuchajcie, przez to, że pozmieniały się tutaj ograniczenia, to poza tym, że mamy zmniejszoną ilość tych jednostek na 160 level i 120, to też mury nam spadły ze 110 na 90 i na 40 tutaj poziom. Nie pamiętam, czy to było więcej, ale chyba też było około 40. Więc jednostki są troszeczkę słabsze, ale mury też są troszeczkę słabsze, więc mamy troszeczkę mniej HP na full bazach, więc powiedzmy 1 do 1, ale za to możemy te naboje przekierować na ulepszenie jednostek z poziomów po prostu na przykład 9.0. W moim przypadku tak się właśnie stało. I słuchajcie, co ja zrobiłem na koncie. Największy update, tutaj mamy przykładowo tryb. Niech to będzie tryb na przykład, ja mam te tryby tylko zrobione trzeci, czwarty, piąty, pierwszy, drugi będzie robiony jutro, bo już dzisiaj nie mam na to czasu, chciałem dla Was po prostu odcinek nagrać. Słuchajcie, ja mam takie coś, jeżeli gramy sobie na siłach, jednostkach, okrętach, to maksymalnie sobie po prostu boostuję te okręty. <clears throat> I ciekawostka, o wiele łatwiej, czy o wiele lepiej jest zrobić tak, że wasz okręt robicie sobie tak, że wchodzicie sobie na niego, poczekajcie, to pokażę wam to bezpośrednio na jednostce, będzie łatwiej, że najpierw sobie wchodzicie na jednostkę, te modyfikacje w ogóle nie robicie, je na przykład zostawiacie w spokoju, wchodzicie sobie na prototyp, ulepszacie sobie prototypy i tam maksymalizujecie wszystko, bo dzięki temu za o wiele mniejsze koszty związane z zębatkami, amunicją macie na jednostce o wiele więcej mocy. Czyli na przykład u mnie to był upgrade, niech to będzie przykładowo z 7 milionów na 8 milionów, czy tam nawet na 9 milionów, więc jest to dość znaczące. I to był upgrade z poziomu 160 i full zębatek na upgrade 120 level plus 8,1 jednostka maksymalnie, bez zębatek w tych zmodyfikowanych częściach w ogóle, więc to jest duża zmiana i uważam, że ten tryb pójścia, że najpierw robimy prototypy, a dopiero potem robimy te zębatki, jest o wiele bardziej korzystne. Sprawdzone, <clears throat> więc tak po prostu polecam to rozwijać. I teraz słuchajcie, co się u mnie zmieniło. Najważniejsza rzecz. Z jednostek sił morskich wyleciał całkowicie niszczyciel szary przeciwlotniczy, ze względu na to, że potrzebowałem komponentów do lotnictwa. I tak oto z jednostki 8.2, przez to, że zleciałem poziomami, nabojami do 160 levelu, mogłem sobie pozwolić na wylewelowanie jednostki kolejnego myśliwca na poziom 9.0. I wszystkie te jednostki są zrobione, już Wam pokażę, na poziom 99 w prototypach. Dzięki temu, że mogłem sobie troszeczkę to jakoś inaczej porozkładać, udało mi się to zrobić jednostki na 99, 98 poziom. Dlaczego? Ponieważ ten ostatni poziom nie daje tak dużo, to około było około 400, no powiedzmy pół miliona mocy na jednostce i dzięki temu, że zjechałem pół miliona tu i pół miliona tutaj, to dostałem o 4 czy o 5 milionów silniejszy myśliwiec. I dzięki temu teraz mogę cieszyć się dwoma myśliwcami na poziomie 9.0. Uważam, że W wielu przypadkach potrzebny był mi drugi myśliwiec, który chronił przede wszystkim moje artylerię. I teraz w tym wypadku moje główne założenie jest takie, że na ten grak będę miał sobie po prostu dwa myśliwce na 160 poziom. Skąd ile spadła moja moc? Już Wam tłumaczę. Normalny myśliwiec mój przed tym update'em miał 24,9 miliona. Po zjechaniu z siłą miał 23 miliony, czyli spadek to jest 1,9 miliona z poziomu 200 na 160, tak? Czyli to był spadek 1,9 miliona, to jest około, z tego co liczyłem, 8% spadek mocy. Tutaj jest troszeczkę mniej ze względu na to, że tutaj poświęciłem jeszcze klucze, żeby tutaj zupdate'ować. No i tak w tym momencie ganiałem sobie dwa myśliwce, jeden 19 prawie milionów, drugi prawie 22,5, czyli no 22,5 i prawie 19, więc wydaje mi się, że to nie będzie najgorzej. I bombowiec. I teraz u mnie tryb jest taki, że jeżeli gram na jednostki morskie, to ja sobie rozłożyłem, już Wam to pokażę na tym przykładzie, rozłożyłem sobie na przykład tą artylerię, bo te jednostki lądowe nie są nam totalnie potrzebne, możemy je całkowicie wywalić i stąd bierzemy sobie prototypy. Maksymalizujemy sobie jednostki morskie i tutaj na przykład tym mam zrobione tak, jak Wam tłumaczyłem, prototypy na 98 poziom na 8.1, ponieważ ten ostatni poziom o wiele lepiej jest przeznaczyć na update innej jednostki. Części tutaj to, co mam, klucze włożyłem tylko w rakietowca, bo jego maksymalizuję i tutaj całkowicie 0, 0. Dlaczego? Ponieważ resztę części włożyłem sobie w pancernika i tutaj nam mi brakuje jeszcze bodajże paru zębatek. Uda mi się to chyba zrobić do początku AC4, żeby tu zrobić na 98 poziom. Dzięki temu, że poświęciłem ten niszczyciel, mogłem sobie zafundować myśliwiec na 9.0. Wydaje mi się, że to kombo będzie bardzo fajnie współgrało przy jednostkach morskich. Jeżeli mamy bazę w trybie morskim, możemy korzystać z naszego lotnictwa, czyli my możemy bombardować bazy lądowe i pomagać naszym tam AG, a bazy lądowe nie mogą bombardować naszej bazy morskiej. Dlaczego? Ponieważ wtedy okręty nie miałyby zero sensu, ze względu na to, że wszyscy skupialiby się na bombowcach i niszczyliby te bazy morskie za pomocą bombowców i w ogóle nie byłoby walk na morzu tymi okrętami. Dlatego to jest tak, jak nie inaczej. Zobaczymy, może w przyszłości będzie inaczej. Kto wie. Słuchajcie, i tak oto przez to, że tutaj poświęciłem tą jednostkę, tutaj niby straciłem, ale nie do końca, ze względu na to, że udało mi się tak to wszystko fajnie dzisiaj porobić, że zostały mi 32 fragmenty prototypów męczenników. I tu pierwszego dnia wpadnie z dodatkowego darmowego przerobienia znów 7.2 niszczyciel, czyli łódź podwodna która no na ten moment nie będzie update'owana do 8.1 ze względu na to, że nie mamy komponentów, nie mamy prototypów, ale będzie to znów jakaś jednostka, która mam nadzieję, że uda mi się ją jak najszybciej zupgrade'ować do 120 levelu i później będziemy sobie ją robić dalej do 8.1. Jednostkę 7.1, którą tu miałem wcześniej, i tak nie dałbym radę zupgrade'ować do prototypów, bo dopiero mogę to robić od jednostki 7.2, więc w tym momencie bardzo fajnie mi to wyszło. Tu będzie ta nowa oficerka dołożona, jak wejdzie event i będę mógł po prostu skorzystać z darmowych statuetek oficerów, to ją tutaj po prostu umieszczę. W trybie obronnym bazy standardowe siły morskie są całkowicie zniwelowane, tutaj pozabierane wszystkie rzeczy, prototypy i wszystko zainwestowane w siły naziemne plus lotnictwo. Tutaj w tym trybie mam jeden myśliwiec zrobiony na maksa plus bombowiec na maksa, no i tutaj bez skilli jest włożone do tego jednostki 9.0 tego myśliwca, dlatego ponieważ przy obronie bazy o wiele bardziej mi się sprawdza bombardowanie tej artylerii i mieć wsparcie tych dwóch myśliwców, więc w moim przypadku to, że zjechaliśmy na 160 level w jednostkach lądowo-powietrznych, dał mi możliwość stworzenia tego myśliwca na 9.0. Troszeczkę trzeba było pokombinować, posiedzieć, ale udało się. Wydaje mi się, że będzie to fajna odmiana. Troszeczkę więcej sobie ja pogram teraz w powietrzu. Może czasami brakuje tego, żeby zmienić troszeczkę styl gry. Wtedy gra się staje bardziej ciekawsza i mniej mi się nudzi. Tak oto właśnie to był upgrade mojego konta. Tutaj jednostki lądowe zostawiamy, czyli oficerów, lotnictwo zostaje, siła morska tutaj uda mi się najprawdopodobniej tutaj naszą panią kapitan przebudzić i później będziemy sobie bawić się w kolejnego mściwą pożogę, żeby go dalej po prostu przebudzać. Kolejny oficer, nie wiem, zobaczymy, czy to będzie morski, czy skupimy się na jakimś innym ciekawszym oficerze. I słuchajcie, trzecia część tego. Ze względu na to, że były testy na SH, jedna osoba, czy tam parę osób mi zarzuciło, że nie ma wujka Iwanowa i hrabiny i żeby ten test troszeczkę bardziej zmodernizować. I co? I oczywiście udało nam się to zrobić. I słuchajcie, tutaj jest pierwszy filmik pokazujący, to były wczorajsze testy. Pawlo miał kombinację standardowo, tak jak na pierwszych testach. Był to wujek Iwanow plus hrabina. Te same umiejętności włożone, ten sam 9.0 SH o takiej samej mocy, z tymi samymi częściami. I pierwszy test był robiony, tutaj ten filmik był bardzo długi, bo tutaj robiliśmy parę tych testów, tu już jest, pierwszy był bodajże ze skillami, pierwszy tutaj atak był totalnie bez tego, to miał 19,7 milionów z tego co kojarzę. I słuchajcie, na czym on polegał. I jeszcze jedna ważna rzecz, to samo ułożenie było, czyli tak, a to ATG było wycofane i były tylko 3 artylerie, wszystko było robione na poziomie 9.0, dlatego aby te wyniki były odzwierciedlone 1 do 1. Pierwszy SH, który miał, był to SH totalnie bez kluczy, bez skilli, bez niczego, goły i wesoły. I słuchajcie, mam tutaj wyniki zapisane na karteczce, bo już nie będę tego tak obrabiał i już Wam wszystko ładnie zaraz wytłumaczę. Ogólnie rzecz biorąc, testy były przeprowadzane po 2-3 razy, żebyśmy też mieli, zwłaszcza w tych ostatnich etapach, żebyśmy mieli większą świadomkę. Tutaj widzicie, ATG jest całkowicie wyłączone z tego testu. I przechodzimy do wyników, bo one chyba najbardziej Was interesują. I słuchajcie, posiłkując się tą tutaj graficzką, przechodzimy do wyników. I tak, przede wszystkim pierwszy, bez niczego, totalnie nul. Mieliśmy wynik, już Wam czytam, wujek Iwanow plus hrabina mieli 8 sekund, czyli najgorszy wynik i zaabsorbowane 73,7 miliona, czyli ostatnie miejsce. Z samymi kluczami, z samymi skillami 5-5, <clears throat> wynik ten uplasował się na 9 sekundach i 81 milionach, czyli gorzej niż kawalerzysta plus wujek Iwanow bez skilli 5-5. Następnie maksymalne klucze, maksymalne skille. Hrabina plus wujek Iwanow 10 sekund i 96,3 miliona. I teraz 10 sekund, czyli jest to gorszy wynik o 6 sekund od najlepszego i 5 od drugiego. Czy jest to dużo? Tak, jest to bardzo dużo. Taki wynik 6 sekund pozwala nam naprawdę dużo, o wiele dużo, o dużo wiele zadać obrażeń, dużo więcej wytrzymać. Nasze AG może nawet przetrwać taki atak, a nie zostać zdziesiątkowane. I uważam, że niestety taka jest prawda. Wujek Iwanow plus hrabina nadają się świetnie przy obronie bazy, ponieważ zwiększają naszą wytrzymałość bazy. Jednak do tankowania w tym momencie kawalerzysta to jest must have i do tego możemy dodać sobie wujka Iwanowa, jeżeli go mamy. Też spoko opcja. Czy ewentualnie tarczę mrozu, jednak samo combo wujek plus hrabina niestety na ten moment całkowicie się nie sprawdza. Oczywiście tych testów mogliśmy zrobić troszeczkę więcej, ale niestety też mamy ograniczony czas, więc nie dało rady. Dzisiaj jeszcze mieliśmy robić jakieś testy, ale niestety nie udało nam się zgrać całkowicie, żeby po prostu te testy przeprowadzić. I to chyba będzie już tak naprawdę koniec z tymi testami przed tym C4. Dlaczego? Ponieważ... O, czekajcie, tutaj mi się włączyło. Ponieważ na ten moment dzisiaj testowaliśmy, czyli testowałem dużo tutaj tych konfiguracji. <coughs> Przepraszam, dużo było po prostu czasu poświęconego na Dorobienie tej dodatkowej jednostki 9.0 plus testy na morskich. Kolejne testy będą raczej już po tym C4. Dlaczego? Ponieważ w niedzielę będzie zamykany sojusz i od poniedziałku już nie możemy nic robić. Teraz są też święta, więc raczej każdy będzie chciał spędzić czas z rodziną, a nie przy tej grze. Więc sobie odpuszczamy po prostu to. Będą testy na pewno robione po tym C4 związane z bardziej okrętami. Plus już jakby zakończamy tą historię SH i przejdziemy do artylerii, do testowania artylerii w polu, w obronie, jakie komba dobierać i będą to takie same wyniki pomiaru razem z czasem oraz ilością zadanych obrażeń, abyśmy mogli lepiej dobierać naszych oficerów pod obronę czy też pod atak. Mam nadzieję, że takie testy też Was zaciekawią i będziecie po prostu mieli ochotę to obejrzeć. Z mojej strony to wszystko, trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!